Zakupy mam. Mam zakupy. W Dino. Serek. I kupiłam takie ładne. Czekajcie, bo ja tu muszę sobie odsunąć, bo ja tu nic nie widzę. Takie ładne. Kupiłam takie ładne, o, szklaneczki. Proszę bardzo. siedem złotych. Taka szklaneczka. Druga szklaneczka trochę ładniejsza, ale była jedyna. siedem złotych. Piękne, nie? Niestety mam trochę mm, na punkcie takich skorup, to mam, nie? Do pochrupania był w promocji był za dziesięć złotych. Ja muszę mieć domestos, dlatego że mam za dużo tych zwierzaków, nie? I łazienka po prostu musi być czysta. Takich mam puszek pięć chyba. Osełka też była po siedem złotych. Yy, jakieś kukurydziane w, z polewą. No, ten makaron to yy, kurom czasem, czasem myjemy, nie? No, pomidorówki. On jest tani, bo on jest po około cztery złote. No, a to jest ponad kilo, nie? Tak, no i takich pięć. Z rybą tylko były. Zobaczymy, jak to będą jadły. Ciekawe. Czy im będzie smakować ogólnie, nie? Takie serki sobie wybrał i śmietan waniliowy. O. Takie też były w promocji. Wzięłam dwie. Zobaczymy, czy koty zjedzą. No to na pewno po dwa złote. I co tu jeszcze mam? No i bo, i bo idzie do szkoły. To takie berlinki tar- i tarczyńskie kabanosy. Wędliny nie kupiłam, ale to wędlinę to jakoś zrobię, nie? No, także zaraz jeszcze chyba coś, coś jeszcze miałam. Z Biedronki jeszcze takiego, takie lajkoniki. To były też w promocji po trzy złote przy zakupie chyba trzech. Zaraz zobaczymy. Tak.
trzy złote przy zakupie trzech. A te były po dwa złote przy zakupie dwóch. Chyba. <laughs> Coś takiego, no. Ziemniaki były po złotówce. Już były tak przebrane, że szok. No i wzięłam co? W Dino jeszcze wzięłam szynkę i, i skrzydła. Będziemy robić skrzydła. O, i to takie, takie zakupy. No i tak. Czysty do analizy jeszcze. Chlorek magnezu. Kilo. Ile on kosztował? dwadzieścia osiem. Trzeba zrobić sobie oliwkę magnezową. Się magnezować, tak. Tak najlepsza forma przyswajalna jest. Nawet można w tym moczyć nogi, słuchajcie. L-askorbinowy i askorbinian sodu. Askorbinowy, wszystko po kilo. trzydzieści sześć. Natomiast askorbinian sodu trzydzieści sześć, natomiast nie, odwrotnie, askorbinian sodu czterdzieści, a askorbinowy trzydzieści sześć. Łatwiej się przyswaja, nie drażni tak śluzówki żołądka. No i jeszcze dodatkowo zawiera sód, więc trzeba uważać na, z, nad, z nadciśnieniem. Jak ktoś ma nadciśnienie, to trochę trzeba z tym uważać. Mm, tak myślałam, żeby też kurom dawać, nie? No, do wody. Zamiast tego. Mm, no i takie zakupy też. Upiekłam chlebek e, szpinakowy. Tym razem super, bo tak. Jak gdzieś mam w odmętach internetu mojego są przepisy. Jest jeden przepis na to. E, jak chcecie, to zrobimy sobie krok po kroku. Tylko że ja robiłam zmrożonego, bo tak w przepisach są e, świeże, nie? Ale i taki kolor jest to. Akurat teraz nie przekłamuję nic, taki kolor właśnie wychodzi. Jak chcecie, to po prostu um, Pokażę wam krok po kroku. A teraz tak, robię skrzydełka. I tak, skrzydełka do frajera wrzucam. Na spód mam wodę, żeby to nie było takie suche, nie? No i co? Wkładamy tą kratkę i bezpośrednio na tą, na tą kratkę włożymy skrzydełka. Jak przyprawiam? A mam taką opracowaną przyprawę do kurczaka sobie opracowałam. Dodałam tu już tutaj też tą przyprawę złocistą z Kamisa, ona jest dobra. No i po prostu oliwa z oliwek, obtaczam to sobie, trochę leży i po prostu i po prostu wykładam, nie? Tam odkurzacz mi chodzi. <laughs> O. O i układam, nie? Nawet jedno na drugie rzucam, to i tak się, i tak się zrobi. Dzień dobry po tej stronie. Przyszłam zobaczyć, jak perlony. Cześć, kochane. Macie trochę tego? Woda. One sobie umieją rozdziobać, ale rano im wkładałam już. Cicho! Psy zobaczyły, bo psy mi tu przyleciały. Dobra, idę od was już. One tak straszą, nie? Ostrzegają. Ale jak ja jestem, to już się uciszyły. No jest dwadzieścia, minus dwadzieścia. Albo nawet i więcej. Królona, królonowi, królonowi to, o, to rano, rano, rano dawałam słomy. E, tutaj już te się prawie za, zategowują. <laughs> Tu tyle roboty jest, słuchajcie. Przez te pięć lat nie było robione praktycznie nic. Nic, tyle co ja tam zrobiłam. To było, a tak to gu, gu, gucio. Tutaj te klatki królikowe już się po prostu zawalają, to wszystko trzeba będzie sprzątać. Nie wiem, czy królisia nie wezmę po prostu dzisiaj do domu, bo to dzisiaj ma być takie apogeum, nie? Nie wiem. Kaczki ty? Kaczki ty gigantyczne są. Pokażcie się. Słomę, siano tu mają. O, tamta biała. Boże, jak one porosły. To te malutkie, nie? Tu jest mama.
Dobra, idziemy do królisia. Wodę trzeba im zmienić. Chodź, chodź króliś, widzę, że jabłka połowę zjadł, marcheweczkę. No ma tam, narzucałam mu. Chodź kochanie do mnie, no chodź, zimno ci. Nie wiem, jeszcze się zastanowię, zobaczę jak to będzie. I najwyżej go wezmę. Oj, teraz to ciepło jest. O Jezu. Chodź. No chodź. Odsuń się, Elmo. Tu za siatką to ja mam kopytka. Jakieś. Może marchewkę dzisiaj im tam rzucę. No. Tak patrzę. Zobaczcie, taki mróz się świeci aż wszystko. No.